Jest nowy z metką od Pretty Little Thing. Żeby zrobić sobie takie długie, kolorowe warkoczyki i lecieć w nim na Coachella albo inny festiwal. Wrzuciłam je na Vinted i dałam deadline, <laughs> jak długo wiszą na Vinted. Jeżeli się nie sprzedadzą, to zostają one u mnie. Cześć! Ja nazywam się Kasia i witam Was na moim kanale. Od razu na wstępie serdecznie Was zapraszam do komentowania, ponieważ chciałabym zwiększyć zasięgi na moim kanale, tak jak już mówiłam pod ostatnim filmem. I jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zasubskrybuj. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem troszkę innym niż ostatnio, chociaż będzie to haul lumpeksowy, ale rzeczy nie do końca zostaną u mnie, a możecie je złapać na Vinted. I przechodzimy do pierwszej rzeczy, jaką są spodnie. Są to zielone cygaretki, takie z pięknym rozcięciem na dole. Są one w rozmiarze trzydzieści osiem, przepięknie leżą, ładnie podkreślają pupę i sprzedaję je tylko dlatego, że są na mnie za szerokie w talii, więc wolę oddać je komuś innemu. Następna rzecz to również dół, jest to spódniczka, którą już widzieliście w moim filmie, z takimi naturalnymi piórkami na dole. Ajajaj. Z takimi naturalnymi piórkami na dole. Jest przepiękna, no ale tak jak już też Wam mówiłam w ostatnim filmie, że trafi do kogoś, ponieważ jest na mnie za szeroka. Jest to również rozmiar taki M L. Jest z Boohoo. Jest z marki Boohoo i naprawdę świetnie się prezentuje. Do jakiegoś nude topu będzie wyglądała znakomicie. Następna rzecz to takie przepiękne nude klapki marki Simi na takiej wysokiej szpileczce. Są one nowe, z metkami. Bardzo proszę. Jest to rozmiar trzydzieści dziewięć i powiem Wam szczerze, że zastanawiałam się nad tym, czy je sobie zostawić, czy nie. Wrzuciłam je na Vinted. Nie wiem, czy jeszcze są, czy już ich nie ma. Wrzuciłam je na Vinted i dałam deadline, <laughs> jak długo wiszą na Vinted. Jeżeli się nie sprzedadzą, to zostają one u mnie. Kolejna rzecz to jest przepiękna rzecz. I też jeszcze nie wiem, czy sobie jej nie zostawię, jak na razie jest na Vinted. O ile się nie sprzedała oczywiście. Jest to przepiękny taki top z głębokim dekoltem w fałkę. Jest nowy z metką od Pretty Little Thing. I taka, taki jest on wiązany z tyłu na kokardę. Naprawdę efektownie się prezentuje. Zastanawiam się, czy sobie go po prostu nie zostawić i nie iść w nim na drugi dzień na przyjęcie zaślubin. Na drugi dzień do jakichś wysokich spodni byłby naprawdę efektowny. Więc jeszcze się nad nim zastanawiam. Ok. Kolejna rzecz to taki top biały z delikatnego, zwiewnego materiału, wiązany z przodu.
I w sumie to jest jedyne, jedyne miejsce, w którym jakby on się trzyma. Świetnie wygląda na jakiś strój kąpielowy, e, na przykład na wakacje. Można go właśnie wrzucić na siebie do jakiejś szerokiej spódnicy, na strój kąpielowy i śmigać i się w ogóle nie stresować, że jest się takim, wiecie, nagim. Super jest w nim to właśnie, że jest takiego cienkiego i przewiewnego materiału, bo na lato to jest chyba najważniejsze. Następna rzecz to jest rzecz, z której jestem mega dumna, ale postanowiłam się z nią podzielić z Wami, ponieważ jest na mnie delikatnie za mała. I ta rzecz to jeansowe, dłuższe takie do kolan shorty z moim D I Y, z takimi płomieniami. Wyglądają genialnie, albo można je ubrać do krótkiego czarnego topu i trampek i lecieć na miasto, albo ubrać do jakiejś bardziej efektownej bluzki przeźroczystej na przykład, yy, zrobić sobie takie długie kolorowe warkoczyki i lecieć w nim na Coachella albo inny festiwal. I myślę, że będą one robiły po prostu stylizację. Świetne w nich jest to, że mają bardzo wysoki stan, sięgają praktycznie pod biust, więc ta talia jest naprawdę genialnie wyeksponowana, a nogi wydłużone, więc dla nas niskich dziewczyn jest to wybawienie. Kolejna rzecz to mini spódniczka jeansowa. Już ją Wam pokazywałam w moim pierwszym filmie z łupami z lumpów. Niestety jest na mnie mega krótka i mega ciasna. Właśnie problem jest w tym, że ona jest po prostu na mnie ciasna i mi się podwija, przez to wydaje się, jakby była na mnie za krótka. Więc ona jest naprawdę dla takiej szczupłej dziewczyny, X S-ki, S-ki, nie takie emeczki jak ja. Fajnie podkreśla talię, na dole jest świetna, strzępiona, wygląda to mega cool, a z tyłu ma dość wysoko kieszenie, co sprawia, że nasza pupa optycznie wydaje się okrąglejsza i jakby była taka, wiecie, taka push-up, taka uniesiona. Rzadko w ogóle można na lumpach znaleźć spódnicę, więc docencie moje starania. Już mój przedostatni łup. W sumie jest to nowa bluzka i nie jest z lumpów, ale chciałam Wam ją pokazać, ponieważ wystawiłam ją również na Vinted. Jest przepiękna. Jeżeli wstydzicie chodzić się w stroju kąpielowym, to możecie założyć ją na czarny top. I ja ją właśnie zestawiłam u mnie na Vinted z tymi spodenkami z płomieniami i wyglądało to moim zdaniem znakomicie. Ja, jeżeli kiedykolwiek pojadę na Coachellę, to właśnie chciałam mieć stylizację w tym stylu, czyli właśnie trochę grunge'u, a trochę takich błyskotek, coś takiego delikatnie magicznego i to moim zdaniem wygląda naprawdę cool i wyróżniałoby się na tle innych.
I już ostatnia rzecz, białe shorty, takie również dłuższe, przed kolanko. Również mają w fajnym miejscu kieszonki, więc ta pupa także jest uniesiona. Wysoki stan, talia jest świetnie podkreślona. No i co tu więcej mówić? Są białe, więc to w ogóle kolor sezonu, zawsze będzie modny. Ubierzcie do tego jakieś klapki typu właśnie te nude i... No i co, moi drodzy, to już wszystko na dziś. Jeżeli podobał Wam się mój film, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujcie mój kanał, bo jest Was mega mało, a chciałabym, żeby było Was po prostu więcej i dzielić się z większą publiką moimi łupami, głównie lumpeksowymi. No i co? To już wszystko na dziś. Widzimy się w następnym filmie. Pa!